No dzień dobry Państwu, dawno się nie widzieliśmy i w ramach pokuty w takim układzie z Ines razem, za chwilę ją też zobaczycie, wybraliśmy się do klasztoru Kykkos, takiego chyba najbardziej zamożnego i chyba najbardziej znanego na Cyprze, również znanego ze świętej ikony. Ja o tym wszystko i o klasztorze, i o reszcie opowiem. Póki co odwracam kamerę, bo jesteśmy na parkingu, proszę. Na parkingu, tak. Ze sklepami różnymi. No więc co, lecimy do tych sklepów zobaczyć, co tu sprzedają. Inesku, co się mówi?
A, dzień dobry Państwu. Tutaj te orzechy zielone w miodzie.
No tak, ja rozumiem.
Ja chcę.
Nie chcę. Czyli tutaj, proszę Państwa, no co, pierwszy stragan jak zawsze.
O, zobacz, ile jest. Marchewki nawet w miodzie.
No tak, no tu są wszystko w miodzie i w syropach, tak?
A to jest orzech czy nie? Czy to jest śliwa?
I praktycznie i marchewki, i ogórki, i oliwki, i słodkie rzeczy. Ale to wszystko, no, ogórki, ale to wszystko jest...
To jest ogórek? Nie.
Nie, o, tamto to nie wiem, co to jest. No oczywiście orzeszki, nie orzeszki. W pełnym wyborze.
Pomidory nawet.
No okej, nawet są pomidory.
Ale gdzie są orzechy?
Nie wiem, gdzie są orzechy. Kolejny stragan. A, typowe słodkości. Macie te suszone w cukrze owoce, skórki palmoleo, jakoś tak się nazywają.
Jakie ładne finiki.
Hello. Tak, ładne.
Finiki ładne, duże.
Tam kiwi suszone, daktyle, to jest mango chyba.
Kupimy. To są grusze chyba.
No, takie oliwki w takim wyborze, prawda?
No i oliwa jakaś taka.
Sprasowana.
A zobacz, jakimi krański.
No tak, no. Jak w typowym, jak tak, takie no. Pewnie nie jest ona najlepsza, ale jest ładnie opakowana, znaczy ładnie, no. Co kto lubi, opakowana.
A my nie mamy tej tłoczonej na zimno oliwy.
Święte obrazki, tak?
O tutaj zobacz, z różnymi ziołami. Może kupimy tak.
Dobrze, sekundę. Święte obrazki od razu ze świętymi napojami. Czyli macie komandorię, tu jakieś wino, właśnie z tą ikoną.
Likier z mastiki. To dla amatora bardzo dużego. Czerwona ziwania. No, 23 euro kosztuje.
A nie ma koniaku.
Takie lepsze ziwanie. Nie, koniaków nie ma. Są ziwanie.
Ja chciałam ci coś powiedzieć.
Tak, a to za sekundę. No znowu to samo, czyli praktycznie rzecz biorąc, o takie wypieki miejscowe, normalne orzechy i na koniec załamana wszystkim
Zakup.
papuga. Tam jest restauracja. No tu jak Państwo widzicie już bardziej poważna rzecz, bo tu jest już full professional. Ikony można kupić, bardzo zachęcają, bo to jest ikony, suweniry i drinki. Takie połączenie.
Ale to wszystko tutaj w monastyrie Kykkos zrobione.
Tak. Połączenie dewocjonali, alkoholu i suwenirów. Czyli można sobie bacnąć ikonkę i do tego butelkę.
Nie.
No dobra, ale to nie ma co tutaj, prawda, no jakieś torebeczki idziemy spacerkiem. No to już typowa tandeta pod turystów. Magnesiki, okulary przeciwsłoneczne, torebki. A my zmierzamy w kierunku samego klasztoru. Tu mijamy jakieś takie zabudowania. Podejrzewam, że to dla pielgrzymów jakiś taki pensjonat. Mogą się tutaj zatrzymać. Wspomniałem, że sanktuarium jest raczej zamożnych, co potwierdza złota lampa i kot w ciąży. Ładnie, tak? Koło klasztoru w ciąży zaś. A ponieważ powoli dochodzimy do klasztoru, to może kilka taki mały rys historyczny. Sam klasztor, początki jego sięgają XI wieku. Oczywiście to, co Państwo będziecie oglądali, to są już rzeczy o wiele późniejsze, dlatego że klasztor był kilka razy palony, prawdopodobnie zdobywany, rujnowany. Kto go założył?
Aha, w ogóle, no cokolwiek, tak? Klasztor ma nazwanie klasztorem Świętej Dziewicy z Kykkos. Jak się domyślam, ta dziewica to jest Matka Boska. I klasztor został założony przez cesarza bizantyjskiego Aleksego I Komnena. Klasztor leży na wysokości 1318 metrów. Temperatura dzisiaj jest tutaj bardzo przyjemna, nie powiem, 25 stopni chyba, więc po tym, co się dzieje nad morzem, to w ogóle rewelacja. Legenda, no wchodzimy już powoli, tak? Legenda powstania tego klasztoru. No mieszkał tu sobie gdzieś pustelnik w jakiejś dziurze w skałach. Jak się ten pustelnik nazywał? Izajasz.
No nie, ja nigdzie nie pójdę na górę, tam wszędzie to samo.
Sekundę. No tak, dobrze, no ale opowiedzmy troszeczkę o samym Izajaszu.
Opowiadaj, proszę bardzo.
No i Izajasz sobie mieszkał w dziurze w skałach, ale chyba był upierdliwym staruszkiem, bo spotkał na swej drodze gubernatora bizantyjskiego, który zagubił się w czasie polowania. Gubernator spytał go o drogę, a mnich go posłał, wiecie Państwo, gdzie go posłał. No, gubernator się... Inesku, tam wejdziemy sobie, no ja wejdę przynajmniej. Gubernator się strasznie wzburzył. No, sponiewierał pana mnicha, przeklął go. Jak wrócił do siebie, to zachorował na jakąś bardzo ciężką chorobę. No i tak poszedł po rozum do głowy i stwierdził, że pewnie zachorował, bo tego mnicha tutaj, pana Izajasza obraził. No więc przyjechał do pana Izajasza, pan Izajasz pustelnik. No idziemy tam, zobaczymy, co tam jest. Pan Izajasz pustelnik powiedział, że wszystko ok, on mu wybaczy, ale gubernator powinien sprowadzić z Istambułu ikonę właśnie tą Marii. Z tą ikoną nie bardzo chciał się rozstać Władca Istambułu, władca Bizancjum, cesarz, zlecił zrobienie kopii, ale okazało się, że to nic nie pomogło, bo na tą samą chorobę, a notabene, oczywiście gubernator Cypru wyzdrowiał w momencie, kiedy obiecano mu obiecał ikonę Izajaszowi. No w momencie, kiedy cesarz bizantyjski odmówił wysłania oryginalnej ikony, stało się, jego córka zachorowała na to samo, na co gubernator. W związku z powyższym już dalej, a tu jakieś wyszliśmy sobie na zewnątrz, wracamy. W związku z powyższym już jednak nie chytrzył, wysłał tutaj ikonę świętą i wszyscy stali się zdrowi, szczęśliwi. A tutaj ikona jest do dnia dzisiejszego. Ciekawostką tej ikony jest to, że ona jest zasłonięta. I wracając do ikony samej, podobno namalował ją święty Łukasz. Ikona zawsze jest zasłonięta. Twarz Matki, no, dziewicy Matki Boskiej jest zasłonięta. Ostatnia osoba, która widziała ikonę w całości, to był papież i patriarcha Aleksandrii Gerasimos w 1669 roku. Więc jeśli wierzyć od tego 1669 roku, nikt na oczy nie widział odsłoniętej ikony. W każdym bądź razie spojrzenie na nią grozi olbrzymimi konsekwencjami, a mianowicie kto na nią spojrzy, to oślepnie. I tyle. No dobra, wchodzimy do środka, zobaczymy, co tam jest. Nie, to jest prawdopodobnie sklep znowu. No sorry, inne tu sklepy nas nie interesują.